Kaczorowska nagle przekazała w sprawie Rogacewicza. To dzieje się za zamkniętymi drzwiami. Agnieszka Kaczorowska ani na moment nie ustaje w chwaleniu się swoim szczęściem i udanym związkiem z Marcinem Rogacewiczem. Tym razem tancerka opublikowała na Instagramie przejmujące wyznanie, w którym zdradza, jaki prywatnie jest jej ukochany. Te słowa Rogacewicz powtarza jej zawsze. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz z Tańcem z Gwiazdami pożegnali się szybciej, niż mogli przypuszczać. Para nie dotarła nawet do ćwierćfinału, a dalej niż oni dobrnęli m.in. Tomasz Karolak i Barbara Bursztynowicz. Nic więc dziwnego, że Agnieszka Kaczorowska nie kryła swojego rozczarowania, a jej pełna uszczypliwości mowa pożegnalna wywołała wielkie poruszenie i mnóstwo krytyki w sieci. Kaczorowska potwierdza w sprawie Rogacewicza. Nie do wiary, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami. Aby nieco odbić sobie porażkę w Tańcu z Gwiazdami, Kaczorowska i Rogacewicz zapowiedzieli, że wystawią swój własny spektakl taneczny zatytułowany 7. Zakochani planują podróżować z przedstawieniem po całej Polsce, a bilety wyprzedają się bardzo szybko. Trudno się dziwić, że para celebrytów postanowiła nieco zarobić na swojej popularności i zainteresowaniu, jaki budzi ich płomienny romans. Swoich uczuć względem ukochanego tancerka nie ukrywa także na Instagramie. Dowodem na to jest choćby jej najnowszy, bardzo emocjonalny wpis, w którym zachwala cechy swojego mężczyzny. Zawsze powtarzasz mi: życz wszystkim miłości, odpuść, wybacz. Twoje myśli, słowa i działania każdego dnia pokazują, jak wolny jesteś, a co za tym idzie silny. Takiej wolności się ciągle uczę. I takiej wolności każdemu życzę, napisała Agnieszka Kaczorowska. Do tego wpisu gwiazda Klanu dorzuciła także pełne uczuć zdjęcie z sesji promującej spektakl 7.